Do, do dzwonka!
Do, do dzwonka!
Do, do dzwonka!
Do, do dzwonka! Do, do dzwonka!
Zobaczycie, to będzie hit lata. Zoom! Szwęk, szwęk!
Co będzie hitem lata?
Teledysk do mojej piosenki.
O ile oczywiście ja go wyreżyseruję.
No tak, to na pewno będzie hit.
<laughs> No, ja mam miliardy pomysłów.
Może wystarczy jeden, ale dobry.
No, zgódź się, Spielberg to przy mnie pikuś. Po prostu ja jeszcze jestem młody, nikt mi nie dał szansy, ale zatrudniam największe gwiazdy. Znaczy się, będę zatrudniał. Zatrudniam ciebie.
No to dobra, no. Przekonałeś mnie.
Dobry wybór. No, Domi, Natka, chórki i fikanie w tle. Tadzio, ty jesteś...
Ale dlaczego w tle?
Bo w tle. Nie fikaj, tylko fikaj. Tadzio, ty jesteś operatorem.
A ja?
No, dla ciebie, dla ciebie jeszcze coś znajdę. Dobra, dojazd. Tnijmy tego diamencika.
Teledysk Seby, ujęcie pierwsze.
Au! Akcja! Nie, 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 nie! Płatki! I teraz akcja!
Czy zwyczajny szkolny dzwonek może mi odmienić każdy dzień? Chociaż zajęć fuli nauki tyle, że nad książkami znów w szkole spędzę cały dzień.
Stop, stop! Domi! Mniej parcia na szkło! Mniej, mniej, mniej akademicko, tak bardziej Stanisławskim. Operator! Nie da się płynniej dojechać? Natka świetnie. Dubel!
Teledysk Seby, ujęcie drugie. Au!
Dziewczyny, akcja!
Nie wystarcza słów, aby opowiedzieć wam, ile dziwnych spraw zdarzyć się potrafi nam. I choć czasem wpadka, czasem pech, już wiesz, już wiesz, że
W naszej zakręconej szkole można czasem zakochać się.
Jesteś u pani!
Znajdzie swą drugą połowę, ona pewnie już także szuka cię.
Stop, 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 cięcie! Prosiłem odrobinę energii, chociaż odrobinę. Tadzio, co to jest? To jest jakieś cinema verite, to nie jest polska szkoła filmowa. Natka pięknie. Dubel!
Do, do dzwonka!
Akcja!
Nie wystarcza słów, aby opowiedzieć wam, ile dziwnych Zaryć się potrafi nam. I choć czasem wpadka, czasem pech, wiem, że na tej zakręconej szkole można czasem też zakochać się. Znajdzie swą drugą połowę, ona pewnie już także szuka cię. Do dzwonka, do dzwonka, do dzwonka!
No, wreszcie! Cięcie! Mamy to! Natka, genialnie! Reszta też całkiem nieźle. Jeszcze tylko montaż i mamy hit lata. Kamera?
E, ty ją masz.
Jak to ja ją mam?
No zabrałeś mi, jak nie spodobało ci się kino moralnego niepokoju.
A tak. Co to jest? Znaczy, gdzie to jest? Gdzie jest taśma?
To nie ja. To to nie ja. Na mnie też nie patrz, ty mi dałeś kamerę.
No, podobno Spielbergowi to samo się przytrafiło. Musieli kręcić Jurassic Park jeszcze raz.
Do, do dzwonka!
Jeszcze nie, ale trzymam.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzwonka na przerwę, tylko po dzwonku żyje się, baby! Tyle do dzwonka!
Stop, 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 znowu nie wyszło.
Do, do dzwonka!
Pozdrawiam wszystkie laseczki.